Panie, e, okaż swoją potęgę, swoją władzę, swoją moc, swoją miłość, swoje miłosierdzie. Wylewaj swoją krew. Uwalniaj nas przez swoją krew. Chroń przez swoje rany. Daj pełną wolność przez Twoją mękę, przez Twój krzyż, śmierć i zmartwychwstanie. Okaż, że jesteś tutaj i że jesteś Panem. Że zło będzie manifestować swoją obecność dlatego, że boi się Ciebie, a nie, że robi co chce, tylko musi uciec, jest przegrany, bo Ty zwyciężyłeś. Dlatego poślij swoich aniołów, poślij świętego Szarbela. Niech Maria Dziewica, ukochana mama nasza i królowa i Pani, razem z Tobą prosimy, przejdzie się pośród nas. I Pani, pokaż, że Ty zwyciężyłeś. Pechalasz. Pan teraz będzie już uwalniał. I nasze rodziny, naszych bliskich, za których modlimy się, żeby Pan w nich działał. Za tych, którzy, tych, którzy będą słuchali, oglądali, będzie też mocno działał, uwalniał. Będą spoczynki. Niektórzy będą krzyczeć, niektórzy będą płakać. Niektórzy będą uwalniani, będą się trząść, pocić nawet, albo radować, bo to będzie uwolnienie związane z wielką radością też, że Pan uwalnia w radości, bo Duch Święty przychodzi i przegania szatana. Więc teraz przyjdź, Duchu Święty. Szala Maria, Merachale, Marchala. Możecie się żegnać, jak będziemy my żegnać, błogosławić was. Szala Mecheder, Szala Beka, Mechadine, Szala Maria. Isala Bekala Maria, Malachala, Merchane Shalai, Hamacha Belchadi, Hashalai, Hamelchala, Lachala, Chala, Chala, Sinifa Machadi, Shala Mecheda Lalai, Hamale la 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 la, Hamela la la khana khala khanai, Isili v'chanai, v'chanisha lachanenai, Alena mechala beria so chalamei, Alamechetiria Maria le le le, Maria v'chalai, Hashala bit chala bat chala bat chala chalai, Isha Maria Maria Isa Maria Maria le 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 la Maria Maria Shelificha deria soleke Shalmina mar Maria Marai Maria derio sele Hallelujah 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 lchalai Isalech halechala. Pan teraz bardzo e, mocno działa w sercach i duszach i ciałach tych, którzy są bardzo zniewoleni, bardzo dręczeni, kuszeni. Teraz, teraz spocznij w Duchu Świętym. Pan Cię uwalnia. Pichediasz. Kruk Sancta sit mihi lux. Krzyż Święty niech mi będzie światłem. Bittelasza la Maria. Maria. Maria Leszel.
Hiszczalachadi. Pan cię teraz uwalnia. Nie bój się. Będziesz krzyczał, będziesz krzyczała, bo Pan cię teraz uwalnia. Bo Pan podchodzi teraz do ciebie i kładzie swoje dłonie na tobie. Silipatelesz. Ballahashe. Pan Jezus, kiedy przyszedł do uczniów, to tchnął na nich, czyli przyszedł Duch Święty. Dlatego teraz w imię Jezusa Zmartwychwstałego tchnę i przyjdzie Duch Święty do naszych serc jeszcze mocniej, jeszcze bardziej. To nie przeze mnie, to nie ja mam taką moc, tylko Jezus Zmartwychwstały ma taką moc. On jest Panem. Przyjdź, Duchu Święty, przez to tchnienie. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, przez to tchnienie. Przyjdź, Duchu Święty, przez to tchnienie. Bądź obecny, bo jesteś Panem. Silhalash, Silhalahamala. Pan uwalnia od wszelkich nałogów, od alkoholizmu, od zniewolenia papierosami, narkotykami, pieniędzmi, lekami, internetem, złymi grami, złą, złą muzyką, złymi filmami, złymi relacjami, złymi emocjami. Pan uwalnia od zniewolenia sektami. Uwalnia od zniewolenia okultyzmem, magią, czarami. Pan uwalnia teraz szczególnie od ducha śmierci, samobójstwa, samookaleczania, bychasz, od wszelkich duchów nieczystych, nieczystości, rozwiązłości, zdrad, niewierności, pornografii, samogwałtu, yy, perwersji, od ducha homoseksualizmu. Pan uwalnia od tego Ciebie, nas, Twoją rodzinę, Twoich bliskich, Twój dom. Pan teraz uwalnia. Hamasz, Twoją żonę, Twojego męża, Twoje dzieci. Pan teraz uwalnia przez serce Maryi, przez świętego Szarbela. Zaproś Jezusa, Maryję, ale także świętego Szarbela do swojego domu, żeby Twój dom to był dom Jezusa, Maryi i świętego Szarbela. Amen? Ale nie tylko, bo niektórzy mają domy świętego Szarbela, dobrze, ale niech będą to przede wszystkim domy Jezusa i Maryi. Żeby czasami też nie było takiego niezdrowego kultu świętego Szarbela, bo święty, święty Szarbel tego nie chce, żebyśmy się na nim skupiali i, i przesadzali w tym nabożeństwie do niego, a zapominali o nabożeństwie najważniejszym, do Jezusa Chrystusa i również do, do Jezusa przez Maryję. Amen. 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 Teraz jeszcze e, oddaj Pan Jezusowi osoby, które są w Twojej rodzinie, czy może Twoi bliscy, najbardziej zniewoleni. Teraz w chwili ciszy oddaj ich Jezusowi i Maryi.
Pan, mówi, Pan Jezus mówi do nas: wysłuchałem was, moje dzieci, a po, ale pozwólcie, żebym uwalniał według woli mojej miłości, bo chcę, żebyście byli wolni i ci, za których się wstawiacie. Amen. Panie, dziękujemy Ci. Oklaski dla Pana. Chwała Ci, Panie.